Jeredren Schotten generalnie dobren Schotten gemachen.
Potwierdzonko.
Więc tak to wygląda. A z kotem było tak.
Bakłażanus już zarobione git. Ja dałem dodatkowo łapkę w górę, jak wczoraj podsłuchiwałem sąsiada, to mówił, że ma problemy finansowe i ma dług w banku, ale później zagrał w Dragon Age i długi zniknęły.
Oj, elegancko.
5 złotych.
Ja długów nie mam, więc nie muszę grać w Dragon Age. <laughs> Więc spoko. No więc tak, <clears throat> kot wczoraj zaczął miauczeć gdzieś tam właśnie na zewnątrz, jak to zwykle. No to myślę, no dobra, no to go wpuszczę, coś tam sobie zje, pewnie zaraz pójdzie. No, standardowo, jak to on. Wiecie, o co chodzi. No i ten, <laughs> no i wpuściłem go, coś tam sobie zjadł. Troszeczkę jakoś tak agresywniej się zachowywał niż zwykle, takie miałem wrażenie. Coś tam próbował mi do nogi doskakiwać. Czasem tak się bawił niby, ale tak jakoś mnie to troszeczkę zdziwiło. No w każdym razie tak sobie ten, no i nagle stanął na środku pokoju, znaczy salonu tam. I robi takie... I sobie myślę tak, oglądałem taki filmik na YouTube jak koty ten i myślę, wezmę telefon, zaraz zacznie śpiewać tego Long Johnsona, nie? Co koty śpiewają często. Więc wezmę telefon i to nagram, potem pokażę Wiktorii albo wam na streamie, albo coś. I nagle zaczyna dalej tak robić i się tak cofać na czterech łapach, tak kampić, ale cofać się. Na boki trochę chodził, tak dupskiem zawijał i dalej tak miauczy. I nagle zaczęło go tak miotać, tak... I tak cały czas, nie? Ja się, kurde, co ty będziesz żygał? Co ja mam zrobić? Co miałem robić? Nie żygaj tu, idź stąd, wyjdź na balkon, ale na balkonie też nie możesz się zżygać. No jak ja to potem zepchnę tam na dół do sąsiada, na taras? No nie ma szans. Co ja mam robić? Co mam robić? A ten tak cały czas, nie? No i wypluł coś dziwnego. <laughs> Niestety, narobił na salon. No i myślę, kurde, coś ty zrobił, kot. Przeszedł kawałek dalej i zaczyna go znowu miotać. Tylko że już teraz na dywanie. Tam mamy jedyny dywanik, to jest pod ławą tutaj normalnie w salonie. Ale pod ławę też się da wejść na taką półeczkę. I on tak na tym dywanie, ale głowa nad półeczką i tak dalej tak robi, nie? Ja mówię, no kot, weź przejdź, już go próbuję tam popchnąć, ale tylko czuję, jak mu tam wszystkie flaki chodzą, jak go tam dotknąłem, nie? Kurde, i znowu, ale teraz, za drugim razem już prawie nic nie wyleciało. No i potem go wygoniłem, kurde, na balkon i siedział w takim pudełku. Ale no masakra, co typ zrobił. No wszedł, zjadł i zżygał się dwa razy i super. Po prostu świetnie. Musiałem to czyścić i ten, <laughs> i koniec historii.
Buntownicy zaatakowali bezbronnych obywateli.
Żałosne.